Witam Was serdecznie, drodzy. Oto kolejny filmik dylematów w nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Mam na imię Mikołaj i cieszę się bardzo, że dzisiaj ze mną jest tak wielka ekipa, bo mamy Mateusza, Marzenę, Anię i Tomasza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejnym dylematem jest zagadnienie absolutnej prawdy. Każda religia opiera się o jakiś standard, zestaw doktryn określanych takim mianem skład wiary, symbol wiary albo wyznanie wiary. I faktycznie w, w naszym życiu zawsze, gdy mówimy o absolutnej prawdzie, to ludzie odbierają to w sposób, im to się nie podoba, bo jakby nie istnieje absolutnej prawdy. Możemy sprawdzić praktyki i obrzędy religijne jakiegokolwiek kościoła czy związku wyznaniowego i zauważymy, że w każdym przypadku są oni ściśle oparte o zbiór głównych zasad wiary Kościoła. Ale największym problemem w tym wszystkim jest to, że każda religia pretenduje na to, że ma absolutną prawdę.
Że każda religia uważa, że ma swoją i w dodatku niepodważalną prawdę. No, ktoś może, ktoś może tak mógłby, mógłby stwierdzić. Jeżeli przyjrzeć się bliżej różnym religiom, to raczej ja powiem tak, że to religie z głębszego poziomu y, szukają tej absolutnej prawdy. To jest, y, to jest, to jest coś bardzo ważnego, bo owszem, są doktryny, są, y, jak to się mówi, credo, to się, to się mówi jakieś zasady tej wiary, tak?
Mhm.
Nie wiem, religia chrześcijańska ma przykazania Boże, tak? No, inne religie mają inne źródła tych, tych zasad postępowania, ale generalnie u, u źródeł religii jest szukanie Boga. I w, w religii chrześcijańskiej tak samo przeczytamy sobie pierwsze kartki Biblii, to, to, czy, czy całą Biblię, <laughs> jakikolwiek fragment, to jest, to mamy do czynienia z szukaniem tego Boga, z szukaniem także zatem i prawdy o tym Bogu. I jeżeli w ten sposób podejdziemy do tematu, to, to robi się to ogromnie ciekawie, ponieważ każdy tego Boga, każdy tą prawdę widział po prostu troszkę inaczej. Każdy troszkę inaczej widział z rolę Boga w swoim życiu i rolę tej prawdy.
No, ale jest taka sytuacja, że w naszym społeczeństwie mamy, mamy niemało ludzi odrzucających w ogóle religię, tak?
No.
I kwestia absolutnej prawdy, bo skoro każda religia twierdzi, że ma absolutną prawdę, e, czy prawdziwa religia jest dla nich być może bardziej taką kłopotliwą albo niewygodną.
Mhm. Mhm.
Dlaczego?
Mhm.
Jeżeli mówimy o szukaniu prawdy pod kątem duchowym i wydaje mi się, że jeżeli podchodzimy tak z sercem do tego i naprawdę chcemy to przeanalizować i zgłębić, To to jest pewien proces. Nie można tego zrobić w ciągu jednego czy dwóch dni po przeczytaniu różnego rodzaju na Google'ach czy gdziekolwiek jakiejś interpretacji, tylko to jest proces, który trwa i to w danym, to w jakim danym, dana osoba jest momencie, świadczy o tym, do jakiego poziomu doszła, tak? I są osoby, które zgłębiają to poprzez studiowanie Pisma Świętego i gdzieś, gdzieś dochodzą do, do pewnych rzeczy.
Mhm.
Poza tym w dzisiejszych czasach jeszcze jest to troszkę utrudnione, ponieważ wysyp informacji, które mamy w internecie, sprawia nam troszeczkę trudność i, i, i wkrada się taki chaos w to wszystko, prawda?
Fajnie. Drodzy, może wróćmy do kwestii składu wiary bezpośrednio, tego credo, tego, tych zasad wiary. Wszystko byłoby dobrze, gdybyśmy mogli znaleźć odpowiedź na następujące pytanie. Na czym jest oparty skład wiary w różnych religiach?
No i tutaj należałoby się zastanowić, kiedy poszukujemy tej prawdy, tak? Bo ktoś powie, ja mam prawdę, ty masz prawdę, to w końcu moja prawda czy twoja prawda? Więc zastanawiamy się, na czym oparta jest prawda, którą zaczynamy poznawać. Czy to są zasady ludzkie, czy też te zasady są oparte na słowie jedynego absolutu, na Słowie Bożym. I tu się, i tutaj mnie się wydaje, że to będzie droga do, do poznania, do poszukiwania tego, co jest prawdziwe, co jest absolutne.
Jedna z Ewangelii, Ewangelia Jana, zaczyna się takimi słowami. Jezus o sobie mówi, że ja jestem prawdą. On jakby sam na siebie wskazuje i mówi nam, gdzie jest prawda i kto jest tą prawdą, nie?
Mhm.
I to myślę, że jeżeli poruszamy się w obszarze chrześcijańskim, to to ma istotne znaczenie, bo <clears throat> dużo możemy na temat prawdy mówić, ale tak de facto, jeżeli nie poznamy osoby Jezusa Chrystusa,
Mhm.
czyli nie zetkniemy się z tą prawdą w tej istocie, jaką On jest i był, no to możemy cały czas poszukiwać, ale do pełnego poznania prawdy nie dojdziemy. Studiując życie też na podstawie Słowa Bożego, na podstawie Ewangelii, życie Jezusa właśnie, to jakim był On człowiekiem, jak On się zachowywał i jak traktował ludzi i um, jak kochał, to dochodzimy do um, pewnych wniosków, takich konkretnych, które, um, które możemy zastosować później w życiu.
Mhm.
Um, On objawił prawdę.
Mhm.
On objawił prawdę w swoim życiu i umierając na krzyżu, um, oddając życie za, za każdego z nas. Um, dał nam przykład tego, jak, jak, jak należy postępować.
Kiedy Pan Jezus w arcykapłańskiej modlitwie wypowiada słowa poświęć ich w prawdzie Twojej i mówi, słowo Twoje jest prawdą.
Mhm. Tak.
Więc jeżeli szukamy prawdy, To możemy tylko się zwrócić do Słowa Bożego. Jeżeli dla nas oczywiście autorytetem, drogą prawdy jest Chrystus Pan, tak jak o sobie powiedział, jeżeli Jemu wierzymy, ufamy, to tu będziemy poszukiwać źródeł.
Zasady wiary różnych kościołów są absolutną prawdą, to powstaje wtedy kilka dylematów, pra- prawdziwych dylematów mamy jakby rozwiązać te problemy. Pierwszy, skoro każdy z nich jest absolutną prawdą, no załóżmy, to dlaczego między nimi są tak rażące różnice? Więc absolut, moim zdaniem, jest czymś bezwarunkowym. Nie może istnieć dziesięć różnych absolutów.
Jeżeli mówimy o absolucie, to mówimy o czymś jednym. E, a jak my możemy się odnaleźć w dzisiejszym świecie, skoro mamy tyle tych prawd? Wydaje mi się, że kluczowe jest to dotarcie, które, która z tych prawd pochodzi od absolutu. Bo jeżeli jest większość, wydaje mi się, że większość tych rzeczy pochodzi nie od absolutu, tudzież od Boga, tylko od człowieka. A wtedy, jeżeli skupimy się na podążaniu za człowiekiem, stąd są te rozbieżności właśnie tak, tak duże, że, że to właśnie człowiek to konstruuje, a my powinniśmy dojść do tego, gdzie jest ten prawdziwy Bóg.
Mhm.
I to jest ten proces.
No, no właśnie, właśnie i zmierzamy się w tym kierunku. Mhm. Jakby mam drugi problem. Kto jest autorem e, tego wyznania wiary, zasad wiary? Bóg czy człowiek? Bo, bo jest taka prosta rzecz. Jeżeli autorem e, tych, tych doktryn religii jest człowiek, co jest ewidentnie, no to wtedy na, na, naprawdę powiem szczerze, żaden człowiek nie ma żadnej absolutnej prawdy, w ogóle absolutnej prawdy i, i dość mało prawdy.
Mhm. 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 Mhm.
I wtedy nie chciałbym być w ogóle wierzącym człowiekiem. Wtedy, jeżeli, jeżeli człowiek jest autorem doktryn kościelnych, prawda?
Tak, tak.
Druga rzecz z tego wynika i, i cały czas podczas naszego filmiku możemy to słyszeć z naszych opinii, z naszych jakichś wypowiedzi bardziej, to, że jeżeli Bóg jest autorem tych doktryn, tak, no to jest taka prosta, prosta prawda, taki konkretny problem, że Bóg nigdy nie przekazał żadnej takiej istotnej informacji doktryn, e, oprócz tego, że mamy Pismo Święte, tak? Że w Piśmie Świętym mamy zawartą konkretną informację przekazaną od Boga do ludzi. Bóg przekazuje nam konkretną informację z Pisma Świętego. I wtedy w ogóle samo Pismo Święte mówi nam, że Bóg jest absolutną prawdą, tak?
Mhm.
I jednocześnie Biblia jest objawieniem Jego woli, Jego słów. I to, to jest też bardzo istotna, istotna rzecz.
Mhm. Mhm. Paweł w którymś momencie też powiedział, apostoł Paweł, że on woli słuchać raczej Boga niż ludzi. I on stawia Słowo Boże jako wartość nadrzędną, czyli tak chce gorliwie poszukiwać, jaka jest wola Boża i jakie jest objawienie Boga w Słowie Bożym, że E, że, że ważniejsze jest dla niego jakby to, co, co Bóg mówi, niż, niż to co, to, co mówią ludzie, bo nauki ludzkie mogą być przeróżne.
Mhm.
Co komu tam sobie przyjdzie do głowy w danej chwili, uważa za stosowne, to sobie podaje dalej.
Mhm.
Ale czy teraz jest pytanie, czy to zgadza się z tym, co Bóg sądzi? W Dziejach Apostolskich też mamy taki przykład Berejczyków, którzy dla nich to pismo tak było istotne, że oni porównywali to, co im tam, te nauki ludzkie, czy tak się rzeczy mają rzeczywiście, tak?
Mhm. Sprawdzali faktycznie.
Bo dla nich było autorytatywne właśnie Słowo Boże. Dokładnie tak, jak było podane. Tego chcieli się trzymać i temu chcieli być wierni, nie?
W ogóle samo Pismo Święte mówi nam, że Bóg jest absolutną prawdą. Pismo Święte mówi, że Bóg jest absolutną prawdą, a Biblia jest objawieniem Jego woli, słów, Jego istoty nam ludziom. Jakby tak to wygląda. A zatem każdy skład wiary lub wyznanie wiary powinno być oparte na Piśmie Świętym. Jednak e, każde pismo, ka- każdy twór ludzki, cokolwiek, jakakolwiek praca, e, jest takim źródłem wtórnym, prawda? Może lepiej zwracać się do źródła pierwotnego, do Biblii.
Zgadza się.
Ja też tak uważam, bo w Słowie Bożym jest też napisane, Pan Bóg tak zachęca nas do tego, żeby Go poszukiwać, kiedy powiedział, że jeżeli z całego serca będziemy Jego szukać, Jego woli, to pewne to jest, że ją znajdziemy i Jego poznamy.
Dokładnie, bo samo, samo poszukiwanie Boga, studiowanie Pisma Świętego bez, bez, bez doświadczenia Boga w swoim życiu też nie będzie miało żadnego sensu. I to poszukiwanie Boga musi iść w parze z doświadczeniem Go w codziennym życiu.
Może dodam właśnie a propos tego, tego doświadczenia, bo w ogóle jeżeli mówimy o prawdzie, to mm, uczciwie trzeba powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie dojść prawdy na temat czegokolwiek, również i na temat y, wiary czy Boga, bo mamy ograniczone zmysły. Nawet w świat nauki kiedyś y, y, słyszałem jakiegoś fizyka, który mówił, że najlepszym narzędziem fizyka jest kosz na śmieci. Bo, bo najwięcej, cokolwiek się wymyśli, cokolwiek się sprawdzi doświadczalnie, to to jest od razu, bo nie działa. No, mamy nawet ograniczone zmysły, żeby cokolwiek poznać. Również w kwestii poznania prawdy i Boga. Więc jakie jest wyjście? Wyjście jest takie, że oto ktoś naprawdę z zewnątrz, ktoś naprawdę boski nam tą prawdę na temat czegoś objawi.
Ja myślę tak sobie, że um, w różnych sprawach możemy mieć różne wątpliwości, nie? No, zadajemy sobie jakieś różne pytania, mamy wątpliwości, nie jesteśmy do końca czegoś pewni.
Tak.
I w różnych sprawach, tak? Badamy jakieś tam wydarzenie historyczne.
Tak.
No więc chcemy dojść, nie? Do tego, gdzieś tam w historii wygrzebać różne dokumenty.
Nie da się za bardzo.
No ale gdzieś tam coś jesteśmy w stanie czegoś się dowiedzieć, nie? I tu e, dokładnie na takiej samej zasadzie działa e, na tej płaszczyźnie e, wiary. Jeżeli e, zostaliśmy tak ukształtowani, że my mamy tą sferę duchową e, i ona musi być zaopatrzona, ona musi być jakoś wypełniona, bo mamy takie po prostu, na, tak zostaliśmy ukształtowani, że to pragnienie w człowieku jest. I teraz możemy, mając te różne wątpliwości, różne pytania, możemy sięgać do różnych źródeł.
Mhm.
Możemy sobie szukać w internecie, biegać po różnych stronach, możemy sięgać po jakieś czasopisma, tak?
Mhm.
Różne są też czasopisma. Książki takie, śmakie, owakie. Ale to będzie cały czas zbiór ludzkich jakichś ideologii, różnych interpretacji, refleksji, jakichś przemyśleń różnych, no one też są słuszne, tak?
Interpret, czy też interpretacji tego, co... Tak. Mhm.
Ale jednak cały czas nie dają nam e, tego, czego ta dusza całkowicie potrzebuje, czyli właśnie dotarcia do sedna, dotarcia do źródła, czyli dotarcia do tego oryginału, który w postaci, moje przekonanie jest takie, w postaci Słowa Bożego zostało gdzieś tam za pośrednictwem ludzkich narzędzi, czyli Bóg wykorzystał tych ludzi, którzy spisali jakieś słowa.
Tak.
I, e, i one, jeżeli my je zrozumiemy, to one bezpośrednio jakby od Boga zostały podane człowiekowi po to, żebyśmy jakby wiedzieli w tej dziedzinie duchowej, w jaki sposób mamy się w tym życiu poruszać, nie? To są konkretne jakby narzędzia. Ty wspomniałeś, Mateusz, że no dobro, dobro nie czynić zła, jest mm, miłość bliźniego, jest dekalog, tak?
Miłość bliźniego, no tak.
Czyli Bóg nam wskazuje w sposób namacalny, co jest właściwe, a co jest niewłaściwe i daje nam różne drogowskazy w swoim słowie, nie?
W różnych religiach.
I teraz my, ja tak uważam też, że mamy oryginał i my możemy gdzieś sięgać różnych tam jakichś jeszcze dodatkowych materiałów, ale to i tak nie zaspokoi naszej potrzeby duchowej, bo my możemy błądzić i możemy nadal pozostać w tych swoich wątpliwościach.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli sięgniemy do oryginału, jeżeli się, pójdziemy tam do autora, tam jest autor, nie? I on nam po- powiedział y, to, co jest najistotniejsze właśnie w tym, w tym naszym życiu duchowym. Tak jak jedziemy sobie samochodem, nie? Prowadzimy samochód. No i mamy tam poszczególne drogowskazy. Nakaz tu, skręć tu, tu zatrzymaj się, tu ci nie wolno. I to jest na takiej samej zasadzie. Źródło nam mówi. Bóg mówi do człowieka, nie? Będziesz żył tak i tak, to będzie okej. Przyjmiesz to, moje te wskazówki, to będziesz na właściwej drodze.
I ja tylko dodam, że, że należałoby to po prostu później sprawdzić na własną rękę.
Mhm.
I, i, i tyle, no bo, bo każdy z nas może mówić, no słuchajcie, no u mnie to działa, tak, no ja sprawdziłem, Bóg mi powiedział to i to, nie wiem, czy tam przez Biblię, czy cokolwiek, i, i to działa, tak?
Mhm.
A ktoś mówi, no co za bzdura, no przecież to, to jest niemożliwe, nie?
Mhm.
Po prostu cokolwiek właściwie, w jakiejkolwiek materii życia uważam, że należy rzeczy sprawdzać, tak?
Mhm.
I, i tyle, no.
Mam, mam wrażenie, że
Nawet jeśli są przekazane w nadnaturalny sposób, no.
Mam wrażenie, że dzisiaj ludzie też e, oczekują takich mocnych doznań, e, szukając jakichś tajemniczych odkryć, magicznych rzeczy, żeby coś poczuć takiego, wiecie, nie?
Czy przez Biblię. A to, to mało ma coś, tak, ale to jest mało.
Jak mówimy o absolucie, żeby poczuć Boga, tak doświadczyć Go jakoś tak mistycy, mistycznie.
Tak, tak. Mistycznie.
Ale fajną rzecz powiedzieliście, że pewne religie na pewnym poziomie się dogadują, tak? Chodzi o te kwestie moralne, ale zwróćmy uwagę, przecież to jest bardzo ważne.
Tak.
Praktyczna wiara powinna się, o, powinna opiewać o to, jak żyjemy w społeczeństwie, prawda? Więc jeżeli na przykład nie, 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 nie kradniemy, nie obgadujemy, e, jesteśmy pomocni dla innych ludzi, bo te religie to mówią, to zwróćmy uwagę, że mamy fundamenty takie same, na których możemy budować. I to jest ważne. I dzisiaj ludzie zamiast skupić się na tym, żeby okej, mamy coś wspólnego, to na tym budujmy, a to inne, jak będziemy dążyli do tego, to przyjdzie, czyli poznanie tego prawdziwego Boga, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Tego objawionego.
Mhm. Czy też prawdy, tak.
My wierzymy, że to w Piśmie Świętym, ale mamy podstawy, żeby, żeby coś budować.
Mhm.
Dziękuję bardzo za tak szerokie myśli, bardzo ciekawe i słuszne myśli.
To dobre, ciekawe.
Jednak chciałbym podkreślić jedną rzecz istotną, że każda doktryna kościelna, tak, jeżeli mówimy o chrześcijaństwie, jest takim tworem teologicznym, taką pracą teologiczną, tak? I ona jest zawsze źródłem wtórnym. Więc bardzo istotną rzeczą jest zawsze wszystko sprawdzać z pomocą źródła pierwotnego.
Mhm.
Bezpośrednio Pisma Świętego, bo w chrześcijaństwie to jest pierwotne, główne źródło, o, o które ma być oparte wszystko, cokolwiek istnieje w jakiejkolwiek chrześcijańskiej religii.
W dzisiejszym świecie mamy tyle możliwości do tego, aby zgłębiać prawdę. Możemy jej poszukiwać w internecie, tak jak to już zostało powiedziane, możemy też chodzić do bibliotek, możemy, możemy w różny, w różny inny sposób sobie do prawdy dochodzić, ale też myślę, że też wynika to z naszej kultury. Każdy w domu posiada e, Biblię, Pismo Święte i jakby z, sprawdzanie, dochodzenie do prawdy, e, omijając Pismo Święte, może, możemy się pozbawić przez to fajnego, fajnego dowodu. Możemy iść naokro-, naokoło do, e, do tej prawdy, a przez, po, poprzez przeczytanie, przestudiowanie Słowa Bożego możemy dojść troszkę szybciej.
Ale to też jest ważne, jak podchodzimy do, jak traktujemy w ogóle Biblię jako księgę źródłową, jak do niej podchodzimy, z jakimi motywacjami, tak? Bo jeżeli pragniemy poznać i, i znaleźć tam Boga i prawdę o Nim, to na pewno ją znajdziemy.
E, jedna pani mi powiedziała mm, o swoich nałogach, że ona e, no, ma wiele nałogów. Ja mówię, wie pani co, bo ja to jestem taka, y, ja nie mam żadnych. Ona mówi, to jest nudne życie, no bo to, y, to jak można z niczym nie musieć walczyć? Ona tego nie rozumie, bo ona cały czas z czymś walczy, a ja nie muszę z niczym walczyć. No więc to jest, to jest Człowiek, który z Bogiem żyje i chce żyć zgodnie z tym, co w, w Słowie Jego jest umieszczone, jest po prostu wolnym człowiekiem i doznaje w swoim życiu innej jakości życia. To jest inny styl życia, który przekłada się na każdą jego dziedzinę. I e, ja w związku z tym, że Bóg jest obecny w moim życiu, e, mam pokój i tym się najbardziej cieszę. To jest, to jest coś, czego nikt nie jest w stanie mi odebrać i zabrać. E, I żadna oferta tego świata, która tak de facto psuje człowieka i jego psychikę i jego zdrowie, tego nikt nie jest mi w stanie zabrać. To jest pokój, który, którego bardzo dużo ludzi dzisiaj nie ma na świecie i pośród moich znajomych. To jest poczucie właśnie takiej wolności, że ja jestem w stanie sama decydować o pewnych rzeczach, rzeczach w moim życiu i w związku z tym, że Pan Bóg mi wskazuje, co jest słuszne, a co nie, ja czuję się szczęśliwa, że, mhm. że właśnie tak to wygląda. Uważam, uważam się za osobę wolną.
A skąd wiemy, że Pismo Święte jest absolutną prawdą, dowiemy się w następnym filmiku, w następnych dylematach, gdzie będziemy omawiać ten temat, skąd mamy no, tak potężną pewność, że naprawdę Słowo Boże, Biblia, Pismo Święte jest absolutną prawdą. Dziękujemy bardzo za oglądanie kolejnego filmiku i zapraszamy na następne spotkanie.